Tu Radio Koncao. Nadchodzi Dobra Nocka.
Słuchacie Radia Koncao.
Dziękuję, Koncao Fest Festival.
Radio Koncao.
Is there some ganja lovers here? It's for all ganja lovers. Hey, Mister President, please give me a good reason why you don't legalize, legalize. Hey, Mister Babylon, please give me a good reason why you don't legalize, legalize. We use it when I'm praying. I consume it before meditation. Lot of doctors nowadays prescribe it like a natural medicine. Lot of religious leaders call it, call it the sacred herb.
Słuchacie Radia Koncao.
Hey, Mister President, please give me a good reason why you don't legalize, legalize. Hey, Mister Babylon, please give me a good reason why you don't legalize the green herb.
Reason, reason. No tak się właśnie skończyło dosyć nagle, że tak powiem, co nagle, co wiemy po czym samym. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dobra nocka dwudziestego października. Absolutnie na żywo. Miały Starlinki latać podobno, ale patrzyłem tu przed wbiegnięciem do kapsuły. Nic absolutnie, proszę Państwa, nie leciało. Więc ja już nie wiem, o co tu rozchodzi. Znaczy leciały jakieś takie pojedyncze, ale to miał być taki pociąg włoski lecieć, a okazało się, że to takie, to, to, takie samo. Znaczy nie wiem, może przegapiłem, a może, a może tego. Od razu, o, witam bardzo serdecznie Lecha na naszym czacie i Piotrka, tak więc cześć chłopacy. No, mam nadzieję, że e, tak jak ja z rozrzewnieniem spoglądałem przed chwilą na muzyczkę rozbiegówkową, tutaj się do obydwu Moich znakomitych kolegów mrugam okiem lewym oraz prawym. Nie wiem, czy umiecie na przykład mrugać raz jednym okiem, raz drugim. Nie wiem, czy to, bo to podobno jak się umie obydwoma oczami mrugać, to e, nie trzeba rozgrzewać półkul mózgowych przed pikalamburami. Także dzięki raz jeszcze za tę chwilę. Bardzo to tak fajnie wygląda, jak już tam pod sceną się lekko zagęściło. No to to już tak e, naprawdę fajnie. Rasta Nation oczywiście z gościnnym udziałem naszej Miss radiowej, czyli Miss Maliny. No i tak to właśnie wyglądało. Od razu prze- przepraszam, jeśli bym zaczął nagle kichać podczas audycji, to wybaczcie, ale poziom zapylenia mam w sobie, no powiem wam, naprawdę premium. Nie wiem, jak wam minął weekend. Właśnie jestem ciekaw, jeżeli możecie się chłopacy, wy, którzy jesteście na czacie, podzielić oraz może ktoś, kto jeszcze nie jest, a, a tutaj się czai, to jak wam minął weekend? Czy na przykład leniuchowanie, tak, tak nie tam, że tam wszystkie czynności, czy, czy na przykład właśnie, nie wiem, naprawa samochodu na przykład, albo wędkarstwo jeziorowe, a może oglądanie, jak jesiotr wpływa z Bałtyku do Warty, czy Odry, przepraszam bardzo, przejdziemy Wisłę, sami wiecie co. No ja dla odmiany firma Tomex, proszę Państwa, firma remontowa Tomex siedzi przed Wami, czyli nie wiem, o przepraszam, bo mi koszulkę jeszcze trochę widać taką remontową, bo tak niemalże z biegu. Słuchajcie, firma Tomex specjalizuje się aktualnie w malowaniu i przygotowywaniu do malowania oraz do nieudanego gipsowania, jak się okazuje, nie wiem, o co tu chodzi. Człowiek gipsuje cały piątek, proszę Państwa, po to, żeby już w sobotę, czyli wczoraj, podczas malowania wszystko odpadło po prostu. Ja nie wiem po prostu, jak to się dzieje, tak więc taka trochę nie do końca reklama firmy remontowej Tomex, ale wybrnęliśmy, proszę Państwa, bo liczy się podejście, więc nawet jak odpadło, to tam się dokleiło co i co tego, no i po prostu fajnie. Nie wiem, czy mam jakieś kropki farby na twarzy, bo tak się na mnie gapimy, to a może i mam. E, także, e, także tak, no wczoraj to powiem wam w ogóle, jak wbiegłem na stację benzynową w nocy, wracając już ledwo żywy po tym cholernym malowaniu e, mieszkania, że tak powiem, e, no to pani się na mnie gapiła i ja tak patrzę, co ona się tak gapi, dopiero jak wsiadłem do samochodu, patrzyłem w lusterko, no i rzeczywiście pół kosmita. Tak więc jeżeli mielibyście coś tam do odnowienia u was, dajcie znak, sygnał, już wiemy, jak to się robi.
O farbach mogę zrobić audycję. <coughs> Proszę Państwa, farby kauczukowe są polecane właśnie na wielką płytę. Na przykład, bo tak zwane stare budownictwo blokowe, <coughs> gdzie ściany są nie do końca równe i są ubytki w ogóle, no to ta farba właśnie kauczukowa, ona powoduje, że trochę mniej widać te ubytki. Nie wiem, na ile to prawda, bo nie patrzyłem na wersję po wyschnięciu, ale podobno e, działa. E, jeszcze tylko e, przyklejanie listew, więc opanuję kolejną umiejętność, a to wszystko, moi drodzy, na pewno się przyda przy budowie naszego studia nadawczego, bo jutro, mam nadzieję, uda się zrealizować plan trzynaście B łamane przez osiem, a mianowicie zalewanie fundamentu pod ścianę frontową. O, jutro taka akcja jest zaplanowana, wszystko jest przygotowane, tak jak wspominałem, szalunek, piasek, trzy taczki piasku wykopane z prywatnej żwirowni na nielegalu. Jakby co, mam dojścia, słuchajcie, do piasku całkiem niezłego, więc jakby ktoś tam potrzebował taki piasek jak z plaży, powiem wam, naprawdę bez kitu można by do, na plażę dowozić, więc dajcie znak sygnał, to w gratisie wam załatwiam piaseczek. Tak więc jutro mam nadzieję, że wiertarki wytrzymają, którymi będę mieszał mieszankę, czyli cement z piachem i z wodą oczywiście, no i powstanie znakomity beton, tam zbrojenie, zalewamy. No i jeżeli to się uda, to to będzie pierwszy znaczący, słuchajcie, już taki bazowy właściwie krok w dalszej budowie, no bo bez tego po prostu nie można nic już za bardzo więcej zrobić niż to, co jest. No można niby ocieplać, ale ja sobie tak wymyśliłem, że jednak to będą kroki, e, e, czyli, czyli jednak podłoga jest najważniejsza i ściana. To są te główne kroki, więc jutro jeden z nich, mam nadzieję, zrobimy. Będę starał się filmować, drodzy Państwo, tak żeby były dowody tej historii, taki making of. Mam nadzieję, że za rok, jak sobie obejrzymy te zdjęcia, siedząc w naszym wypasionym studiu, rozparci w fotelach bujanych, naszpikowanych automasażem i innymi historiami, będziemy tak trochę z niedowierzaniem patrzali, ale wszystko jest możliwe. Pozdrawiam Joasię i mam nadzieję w takim razie, skoro nie piszecie, jak wam minął weekend, to znaczy, że prawdopodobnie weekend minął wam pod hasłem relaksacji, wypoczynku i innych takich historii. Słuchajcie, Dzień Krajobrazu. Nie chcę być nieuprzejmy, bo dzisiaj właśnie jedno ze świąt nietypowych, dzisiaj to w ogóle sypnęło, słuchajcie, świętami. Zacznę od krajobrazu i stąd jakby, no właśnie, stąd jakby, gdzie jest krajobraz? Przepraszam bardzo, no nieprzygotowany ten program w ogóle, proszę Państwa. No przecież tu jest pod tym guziczkiem. To jest oto krajobraz.
Jeśli ktoś chciałby właśnie definicję krajobrazu usłyszeć, to jest właśnie krajobraz prasłowiański nasz. I on oczywiście to jest krajobraz w krzyżach moich ukochanych, Puszcza Piska. Za, to są wielkie Zamordeje, czyli chyba największy, najszerszy, naj, taki bardziej spektakularny moment jeziora Nidzkiego, proszę Państwa. No i właśnie tak to jest. No i, i krajobraz. Tak sobie pomyślałem, że dzisiaj jest to święto, że nie wiem, czy jest krajobrazoterapia, ale moim zdaniem absolutnie coś takiego istnieje. No więc może też zostanę coachem przy okazji, telewizję śniadaniowie mnie zaproszą i będę mówił o leczeniu krajobrazem. Na przykład sobie siedzę w gabinecie pod chmurką, no bo przecież jak krajobrazoterapia, to nie można siedzieć w jakimś pokoju, tylko pod chmurką i ktoś przychodzi i mówi, a tutaj tam poznaje dolegliwości, tęsknoty, saudade po brazylijsku, no i wtedy na przykład właśnie, proszę bardzo, no to Bieszczadki jednak dla pani. Panie Zbyszku, no dla pana, no turnie. Turnie i proponuję Biały Dunajec z widokiem na panoramę Tatr na przykład. Pani Jadwiga przychodzi, no to wiadomo, rzeka Bóbr, prawy brzeg, tam na odcinku koło Małkinni. Później pan Zbyszek, no to pan, panu Zbyszkowi jaki krajobraz, tak se myślę, Ło, łany zboża, łany zboża z drogą na Ostrołękę. No i zobaczcie, moi drodzy, ile już w ogóle form terapii. Tak więc jakbyście mieli jakiś kłopot, problem natury takiej lekkiej psycholękowej, dajcie znak, sygnał, dobiorę wam odpowiedni krajobraz. W ogóle dzisiaj sypnęło tymi świętami. Dzień szelek. Nie wiem, jak, czy mieliście tutaj pewnie chłopacy, bo dziewczyny i panie to za bardzo nie wiem, czy w szelkach poza skinhead girlami chodziły. No ja miałem epizod w swym życiu, że chodziłem w szelkach, a mianowicie jak byłem punkowcem w pierwszej klasie liceum, to powinno się nosić szelki do podwiniętych spodni dżinsowych i do butów rumuńskich. Więc ja szelki miałem, mało tego, te szelki mam absolutnie do dzisiaj i kiedyś je nawet użyłem na potańcówce retro, bo e, tak dostałem właśnie takie zamówienie, żeby wyglądać retro i sobie stwierdziłem, no lata osiemdziesiąte to już retro prawie. No ale też wiadomo, w czasie wojny się chodziło w szelkach. No a później były, no i skinheadzi chodzili w szelkach, absolutnie to do koszuli w kratę. Yy, oni musieli mieć szelki, do tego flajersik, proszę Państwa, i można było reprezentować. No wiadomo, później przyszedł tak zwany podły renesans szelek za pomocą czerwonych szelek. Yy, O Jezus, co oni tutaj do mnie mówią po prostu. O Jezus. W każdym razie giełda oczywiście papierów wartościowych, czyli w domu partii w Warszawie, bo ta giełda się mieści właśnie tam, gdzie był budynek K C. Dla no, takich starszych, że tak powiem, warszawiaków, to, to do, na zawsze chyba zostanie domem partii. No i ja pamiętam, że byłem w szoku, jak oni obligatoryjnie, to takie było trochę lekko śmieszne, że wszyscy nagle w szelkach czerwonych po prostu i ci maklerowie giełdowi i nawet się później tak e, przy, przyzwyczaiło mówić, o, jesteś maklerem, jak ktoś miał szelki, a czerwone to już w ogóle można było wejść do lokalu nocnego i wszyscy z zachwytem patrzyli, o, pewnie makler, pewnie wyciągnie portfel pełen waluty, a może postawi nam kolejkę, że tak powiem. Tak więc tak to jest. Międzynarodowy Dzień Kontrolera Ruchu Lotniczego. No cóż, moi drodzy, z tego co wiem, to dosyć odpowiedzialna praca. Tak się oczywiście złożyło, że mam dwóch kolegów, to znaczy jednego aktywnego kolegę, który, który jest kontrolerem ruchu i go nawet cały czas troszkę cisnę na audycję. No niedawno on tam brał udział w proteście, bo tam była głośna sprawa, że tam walczyli o socjale i o warunki pracy, a odezwę się, a może pogadamy, słuchajcie, o tym. No niezła, mega odpowiedzialna praca, właściwie mega trzeba wykreślić, bo to dziwny ten, w każdym razie bardzo odpowiedzialna to praca, na pewno wymagająca mnóstwa uwagi, odpowiedzialności i no w ogóle dajcie spokój. Ja bym się na pewno nie nadawał po tym, jak w szpitalu pomyliłem się kiedyś o jedno zero i wyszła komuś niewinnemu białaczka szpikowa i przez chwilę on pewnie myślał, że ma białaczkę szpikową, więc co by było, gdybym się pomylił o jeden stopień w południku i pół stopnia w, w tym, w pół, południki i, i te, w, o Jezus, jaka tam, i tam w tej drugiej wartości, szerokości, o, że tak powiem, i długości geograficznej. No to zostawiamy Światowy Dzień Statystyki. No to statystyki jakie są, to każdy widzi, to nie ma to o czym gadać. Europejski Dzień Seniora, no to pozdrawiamy wszystkich seniorów. Właściwie nie wiem, czy ja przypadkiem też nie jestem seniorem. O, i witam Jolandę na naszym czacie, tak więc naprawdę rodzinne gronko, moi drodzy. Właśnie, od kiedy jest się seniorem? Może ktoś z was wie, dajcie znak, sygnał. No podobno tam są obligatoryjnie. Ja pamiętam, jak Kwaśniewski był tam aspirującym, tam już chyba bonzem i aspirował. Pamiętam, że on użył właśnie określenia, że do trzydziestu pięciu lat jest się starszą młodzieżą na przykład. To ja, no to na pewno starszą młodzieżą już nie jestem, no ale pytanie brzmi, czy jest się seniorem. Nie wiem, moi drodzy, natomiast Międzynarodowy Dzień Szefa Kuchni, jak najbardziej pozdrawiamy szefów kuchni. Nigdy takim nie byłem, natomiast no zawsze z lubością oglądam filmy o szefach kuchni i bardzo mi się to fascynuje, nawet wstyd się przyznać, a może nie wstyd, jak są teleturnieje takie kulinarne, to też oglądam z lubością.
No i tak, proszę Państwa. No i takie interferencje, proszę Państwa, jednak e, mają miejsce. No, e, wytłumacząc się, co się stało, nie wiem, co się stało, coś nagle piknęło, huknęło. Znaczy nie huknęło, ale taki jakiś był sygnał e, komputerowy, jakby coś tam się zrobiło i O B S, słuchajcie, pierwszy raz w historii zniknął obraz, zawiesił się, no ale udało się przewrócić, więc mam nadzieję, że już bez interferencji jakichś wyjątkowo dużych będziemy sobie działali. Tak więc zawiesiliśmy się na Dniu Seniora, proszę Państwa, europejskim, więc pozdrawiamy seniorów, później dzień szefa, szefa kuchni, no i dzień pasztecika szczecińskiego. O, <clears throat> to jest niezła historia z tym pasztecikiem, przepraszam bardzo, bo tutaj widzę, że nawet kołnierzyk wywinięty z tego, z tej, z tej interferencji. <clears throat> Będę miał przyjemność ósmego i chyba dziewiątego listopada, aż se popatrzam, dokładnie być w Szczecinu, proszę Państwa, na robotach oczywiście, więc tu będę miał okazję spróbować pasztecika szczecińskiego, zważywszy, że miałem naprawdę znakomite takie rekomendacje, jeśli chodzi o te wszystkie historie. No do tej pory nie jadłem pasztecika szczecińskiego i nawet naprawdę nie wiem, nie chcę być nieuprzejmy, ale ze szczecińskim mi się paprykarz kojarzy tylko, ale to chyba nie jest dokładnie to samo. No Dzień Krajobrazu śmy opowiedzieli, Dzień Osteoporozy, no to taki gorszy troszkę dzień, więc będziemy go omijali, i Międzynarodowy Dzień Leniwca wel Latawca. Tak więc y, piszą, że to jest święto powolnych, ale jednocześnie niezwykle uroczych zwierząt. No fajne te leniwce, co tu dużo mówić, jak się na nie tak patrza, to są takie dosyć sympatyczne. Natomiast no rzeczywiście za powolne. Ja nie wiem, czy one po prostu mają taki temperament, czy się oszołamiają, czy po prostu im się nie chce i nie ich po prostu, no to nie jest ich moc, że tak powiem, używając języka, że tak powiem, wszechświata. A dzisiaj jeszcze powiem wam tak sobie, z, rozmawiając z młodszym pokoleniem, że, że teraz na przykład trzeba uważać, Żeby no, mówić na przykład, bo nie wszyscy sobie życzą, żeby mówić do niego proszę pani, proszę pana, bo jak są osoby niebinarne, proszę państwa, to się wtedy mówi osoba. I teraz właśnie tak się zastanawiam, jak ktoś nas słucha, to wtedy mówię: witam bardzo was osoby. O, czy to, czy to tak powinno być, bo tak trochę ja już się zaczynam gubić w tym wszystkim. No ale to taka idiotyczna dygresja. Także, moi drodzy, raz jeszcze sorry za te beznadziejne interferencje, no ale jak już wiemy, interferencje od czasu do czasu muszą być. Natomiast najważniejsze, jak się wychodzi z tej historii. Jutro będzie język międzysłowiański, więc będzie można sobie szlifować. Mam nadzieję, że ten tydzień, który nastąpi, będzie dosyć już takim istotnym przyszłościowo tygodniem, bo tak jak wspominałem, trzymajcie kciuki za jutro wylewanie, czyli ciąg dalszy placu pracy budowlanej. Z sekcji malarskiej przechodzę do sekcji stricte murarskiej. No i w tym tygodniu też mam nadzieję poznamy datę Koncao Fest dwa tysiące dwudziesty piąty. No może powiecie, co tak wcześnie? No właśnie wcześnie, bo to trzeba po prostu dużo, dużo wcześniej zacząć, brutalnie mówiąc, planować, żeby się tam nie przeplanować. Także taki, takie to są plany na ten najbliższy, najbliższy tydzień. Nie wiem, czy nam się uda spotkać na żywo, chyba niestety nie w środę na dobrej godzinie. Tutaj na wytłumaczenie niestety mam to, że mam zebranie w sprawie Funduszu Sołeckiego, proszę Państwa, na wsi polskiej. No trzeba jednak wykazywać postawę obywatelską i brać udział, zważywszy, że są pieniądze, które można rozdysponować. No i zobaczymy, bo tam są różne oczywiście plany od, od no każdy prawdopodobnie ma jakąś swoją opcję w głowie, no ale jest demokracja, mam nadzieję, że się przedyskutuje, przegłosuje i jednak te historie się udadzą. Może się uda mi nagrać audycję wcześniej, ale oczywiście może tak się niestety nie zdarzyć. Natomiast w czwarteczek na pewno będzie koncaon w stylu jamajskim, no bo dawno nie było Jamajki, a jak wiemy, trzeba od czasu do czasu wrócić na Jamajkę. No i tak to wygląda. Jeśli chodzi o raport, słuchajcie, grzybowy to za bardzo nie wiem, bo tak jak wspomniałem, niestety mój weekend to trochę hardcore pod względem takim, że się człowiek zatracił w czasoprzestrzeni. Tak jak mówię, poziom zapylenia wewnętrznego mam chyba minus dwadzieścia, czuję się, jakbym był aktorem, który wdycha na planie substancje, a oni tam nie mogą na planie, tak samo jak nie piją przecież antyholu, jak grają, tylko tam muszą na przykład wciągnąć jakiś tam mąkę czy coś. No to ja w, Jestem zagipsowany, że mógłbym z siebie odlew chyba, powiem wam, po tym wszystkim zrobić. Natomiast, no, natomiast tak to, tak to właśnie jest. Niektórzy odpoczywają w weekend, a niektórzy znienacka nie. Znaczy może nie tak znienacka. No i w ogóle mam refleksję a propos prac budowlanych, że tam nie można niczego w ogóle planować, powiem wam. Ja sobie zaplanowałem, że będę malował no pięć godzin, wyszło dziesięć w ogóle. No i weź tu, tutaj samego malowania po prostu. Także, także tak, a gdzie przygotowanie, gdzie te, przepraszam bardzo, nie chcę wam moich łap pokazywać, bo obraz nędzy i rozpaczy, bo oczywiście Koncao bez rękawiczek prowadził pewnego rodzaju prace polegające na, na skrobaniu ścian papierem ściernym. Efekt jest taki, że mam ścierane palce po prostu i surowica. Ale to jest trudna godzina, tak więc no sorry. Ale jak w telewizjach mainstreamowych pokazują reklamy na paznokcie zagrzybiałe w porze śniadaniowej, no to dajcie spokój, czymże tutaj jest zdrapany naskórek po prostu dłoni w, w kontekście takich y, okrutnych historii. No miało być kontrowersyjnie. Y, y, krajobraz jeszcze raz wam y, pokażę, bo przypominam z tych y, świąt, które dzisiaj wybraliśmy, y, znaczy przeczytałem, ja wybrałem y, święto krajobrazu, absolutnie, absolutnie bezwzględnie. Y, i, i patrzę sobie teraz na te wielkie zamordeje, no i jednak człowiek ma tą tęsknotę i, i od razu się wszystko przypomina, ten spokój, to, że nie ma mediów żadnych, to, że stosunkowo nie ma ludzi, że jest przestrzeń, są ptaki, widać jak jezioro żyje, gdzieś tam dwa łabądki sobie pływają i tam na samym horyzoncie pewnie taki jakiś mikrojachcik. To jest życie, powiem wam, to jest życie. Nie wiem, jaki wy macie krajobraz w tej chwili z okien swych. No ja na razie nie mam żadnego krajobrazu, bo nawet jakbym drzwi otworzył, to bym widział kamienną ścianę garażu. No dzisiaj po raz kolejny miały, tak jak mówię, te Starlinki latać, nie latały. Jeśli ktoś z was widział, to zazdraszczam. Tam przed audycją sobie rzuciłem okiem, że miały latać, ale nie wiem, dajcie spokój. Z drugiej strony, po co to komu i po co one tam latają, jaki jest ich cel w ogóle, a może to jest jakiś hologram po prostu, którym żyjemy. I właściwie tak sobie pomyślałem, żyję myślą o jakichś Starlinkach, a tutaj po prostu coś takiego mamy, proszę Państwa. No to co jest? Co jest ważniejsze? Jakiś taki obraz efemerydy kosmicznej, czy po prostu mm, właśnie e, taki krajobrazik. Tak więc, moi drodzy, skoro nie piszecie, jak wam minął weekend, to ja się zawijam, no bo muszę się doprowadzić, że tak powiem, żeby jutro stawić czoła skutecznemu betonowaniu, proszę Państwa. Tak jak mówiłem, jutro wielki moment, wielka chwila. Jak się uda, no to będziemy mieli już naprawdę pierwszy, bardzo wyraźny, istotny krok w konstruowaniu naszego studia Koncao i synowie, czy coś takiego. Także kłaniam się wam w pas, sorry, że tak mówię, ale cały czas mam posmak tego gipsu po prostu w ogóle wszędzie, nie wiem, w ogóle teraz będę miał fobię gipsową w ogóle, kurtka uświniona. Dajcie spokój, proszę państwa, co się w ogóle tutaj dzieje. E, także no, tutaj Jola komentuje, chociaż że weekend wesoło, no to przynajmniej Jolanda miała wesoły weekend, to ja się cieszę, ale przynajmniej równowaga. Jedni w robocie, jedni wesoło, jedni chorują, jak kolega Wobler, a jeszcze inni być może oglądają telewizję, a może nie wiem, co się robi w wolny weekend, bo nawet szczerze mówiąc, jak mam wolny weekend, to i tak jakoś nie jestem w stanie za bardzo nic nie robić. No muszę być totalnie zmęczony i taki po prostu nie mieć w ogóle siły, żeby nic nie robić. A tak to cały czas trzeba coś robić, więc leniwcem to tutaj nie mógłbym być, w sensie, że fajnie się polenić, ale aktywnie, no nie tam, że lenić, je, tylko na przykład lenić, nie robić nic, ale robić wszystko. Tak filozoficznie zakończę, że tak powiem. Także, proszę Państwa, na sam koniec młodzież, kolejna młodzież praska, która będzie sobie tam wyliczała w ogóle swoje tam historie. To ja się z Wami żegnam. Wszystkiego dobrego, proszę Państwa.
Tak, słuchaj, nagrywam teraz aktualnie. Mogę do ciebie zadzwonić za pięć minut, kiedy skończyłem grać?
Trzymajcie się, pamiętajcie, żeby mazać klatki flamastrem, sprejować ściany i mieć szerokie spodnie.
Dobra, jasne. Siema, siema. Ej, yo. Dobra, zajebiście.
To miło, miło.
Czas mija szybko, a ja nie mogę uwierzyć wcale, że minął rok, odkąd wypuściliśmy pierwszy kawałek.
Dobranoc Państwu!
Zeszłej zimy, gdy temperatura poniżej zera, chłód doskwierał, ale motywowała nas wena. W każdy piątek do H N S-u pod pachą D J-ka skreczowałem tam, by mi nie zamarzła ręka. Ogrzewały nas także na wilczej freestyle. Zimą zimno jak Syberia, latem gorąco jak w saunie. Pierwszy koncert na suporcie, w skocie Syrena. Wiesz, o co chodzi, wersy scena, przerwy nie ma. Do podziemia ziomek, do M C i do D J. Chcę się trzymać z wami, chłopaki, to się nigdy nie zmieni.
Menele z H N S-u. Sprawdź homie, umrzemy za naszą bazę. Tak jak chłopcy z placu broni, każdy z nich miał do nas jakiś problem. Wszyscy dziś pozamykali mordę, my graliśmy szczery rap.
Oni najwyżej na kompie.
Przy chłopakach baka i paktofoniki plakat. Te firanki, skanki, prawda w trakach madafaka. Żyliśmy chwilą, nie myśleliśmy o jutrze i choć była zima, to opalaliśmy.
Lówkę.
Także łap tę chwilę, zapamiętaj carpe diem, dresiki, ziomy z kliki i zabawę w ósmą milę. Sporo we mnie fanatyka, ej bez kitu, skoro każdy weekend spędzam na tym pierdolonym strychu, o.
Siema, tu Fafira, to nasza kolejna nuta.
Uśmiech od ucha do ucha, w końcu ktoś nas słucha.
Przeszukuję pamięć, wraca do mnie każda chwila.
Ciągle ta sama melina, nadal chce nam się nawijać.
Siema, tu Fafira, to nasza kolejna nuta.
Uśmiech od ucha do ucha, w końcu ktoś nas słucha.
Przeszukuję pamięć, wraca do mnie każda chwila.
Ciągle ta sama melina, nadal chce nam się nawijać.
W W A Wilcza, tam był start, rymy płyną jak Wisła, tak powstała moja klika, pamięć moja. Momenty niesie na T dziesięć, I na H N S-ie na myśli wieckie też było ich parę tam. Nagraliśmy z chłopakami pierwszy kawałek. Po Warszawie szerokim chodem się bujałem. Niektórych momentów dalej nie mogę znaleźć, ale są rzeczy, których nigdy nie zapomnę, jak Zygi i Guton i nasz pierwszy koncert. Co jest dalej? O, brakuje mi słów, ledwo pamiętam, co się działo w Giżycku.
H N S Hanza to nasze najlepsze ziomki, są z nami od początku, żaden w nas nie zwątpił.
Słuchacie Radia Koncao.
Wypuściliśmy raptekę, wszyscy mieli za smekę. Album wypuszczony w eter i jesteśmy dumni z siebie. Siedzieliśmy w H N S-ie, choć tam było minus dziesięć. Nie odkupuj strychu, bo nie ma tyle hajsu na świecie. A w lecie, jak sam w Giżycku kostkę złamał był. Grill, ryby, jeziorko. Nikt mnie nie zniechęci, dalej będę nawijał. Kiedyś pętli mętlik, teraz mam trochę lepszego skilla. To nie czas na chillout, ten hip-hop w nas neti. Jeszcze chwila, a V-filar będzie kurwa wielki.
Siema, tu Fafila, to nasza kolejna nuta.
Uśmiech od ucha do ucha, w końcu ktoś nas słucha.
Przeszukuję pamięć, wraca do mnie każda chwila.
Ciągle ta sama melina, nadal chce nam się nawijać.
Siema, tu Fafila, to nasza kolejna nuta.
Uśmiech od ucha do ucha, w końcu ktoś nas słucha.
Przeszukuję pamięć, wraca do mnie każda chwila.
Ciągle ta sama melina, nadal chce nam się nawijać. Ja czas.
Słuchaj przyjacielu, przez resztę życia bo bez tego żyć nie umiem, bo bez tego żyć nie umiem.
Na zawsze w rap grze będę walczył o hip-hop,
Zmieniło się wiele,
ale wie, ale wiem jedno,
Że nie przez ostatni rok.
Ambicja i marzenia,
Słuchacie Radia Koncao.
Sobie dziękuję.